Karam serce esie, jestem na BS-ie Słyszę tym adresie need bake up, nikt nie przychodzi na bombsajta Więc chyba sam radę muszę dać Karam, karam, bo tu Karam, karam, bo tu Moty pokonane, nowa runda, wale w ścianę, bo tam typek chował się, nie był wcale Bro, Zabiłem go, ale musiałem użyć full auto. Karam, karam, bo tu